Zadowolona pani ze swojej kreacji kosmicznej, geometrycznej?
Bardzo, bardzo jestem zadowolona. Agniesiu, zastanawiam się tylko, czy się mieszczę w kadrze, tak ja w kadrze, tak po prostu ja sama, <laughs> że tak powiem, z obudową.
Bardzo mi się podoba sukienka. Jest z klimatem, strojna, zauważalna. Myślę, że będzie fajnie wyglądać na scenie.
To właśnie ta niewiasta, twórczyni wszystkich pięknych strojów, o których zawsze pisały gazety, tabloidy.
Tak, jednego możemy być pewni, że na pewno zawsze pisano. <laughs>
Kto jest najbardziej ekscentryczny i kto jest najodważniejszy w tych strojach, jak ci się wydaje, Paula?
Tak, najodważniejsza jest Paula, bez wątpienia, i Paula nie boi się porównań, jakby korzysta z pomysłów Rihanny, innych artystów, bo uważa, że to jest dla ludzi i zgadzam się z nią.
Strój Rihanny 1 do 1, odwzorowany. Nie boicie się takich kopii.
Nie, my dlatego to pokazuję, że my robimy takie prowokacje świadomie i my się tego nie boimy i to, że ktoś znajdzie na pudelku porównanie, że a ktoś już to miał wcześniej, to my to wiemy.
A z kim masz największy orzech do zgryzienia, najtrudniejszy?
<laughs> Faktycznie była taka sytuacja, że trudno nam było się z Iwanem dogadać, ponieważ mieliśmy różne właśnie pomysły na piosenkę i ja miałam nowocześniejszy, on chciał właśnie wrócić do standardu, tak jak zawsze się robiło tą piosenkę i tu mieliśmy nieporozumienia.
Wolisz ubierać w takim programie facetów, czy jednak mimo wszystko dziewczyny, bo można bardziej szaleć?
Zawsze wolę dziewczyny. Zawsze wolę <laughs> w każdej sferze życia. <laughs> Także naprawdę, bo jej się przyjemnie ubiera i więcej się dzieje. Bardzo mało facetów po prostu jest na to otwarte. No. W naszej stacji jest Maciek Rock, no i jego wspaniale ubierały dziewczyny do fabryki i on się dawał i on świetnie wyglądał, ale takich facetów jest mało.
Piotrek Kupicha już za chwilę pojawi się na scenie. Czy to jest taki rockowy facet, z którym też można poszaleć w stylizacji?
Też edukujemy się teraz z Piotrem, że nie zawsze musi być na czarno, nie zawsze musi być wąsko, że jednak to nie jest jego prywatny występ, tylko to jest scena, więc to jest już zupełnie też co innego.
Macie zawsze za kulisami jakieś agrafki i nitki, jak na przykład sukienka pękłaby z tyłu i ktoś wyszedłby nago, albo w ogóle?
<laughs> Tak, pamiętam, jak kiedyś Patrycja Kazadi wychodziła na scenę i w ostatniej chwili, w takiej bardzo wąskiej rybce pomarańczowej, pękł jej suwak, w ostatniej chwili. Żeśmy tą sukienkę sklejały na niej już w tunelu.
Czy na lasotaśmie?
Tak.
Tak, znam to. Przeżyłam to SK Music Awards w zeszłym roku, ściągnięta już ze statuetką ze sceny, ponieważ cały tyłek na wierzchu. Pokażę tylko tobie.
Pokaż, uwaga. Popielewicz ma tyłek na wierzchu, moi drodzy.
Pękła mi sukienka, wyobrażacie to sobie? Najdroższa kreacja, jaką mieliście kiedykolwiek w programie Jak oni śpiewają, czy przy innej jakiejś swojej produkcji?
Są sukienki po kilkanaście tysięcy złotych i to nie jest tak, że to projektant bierze na przykład 10 tysięcy, a materiał to jest 1000 złotych. Tylko czasem ten materiał to jest naprawdę, jedwabie kosztują dużo, jak się szyje z sukienki z koła i tak dalej, to wszystko można policzyć, albo konstrukcja. Są rzeczy bardzo drogie i które są tego warte po prostu.
Mamy w jury Dodę, która bez wątpienia jest też ikoną, jeżeli chodzi o modę. Jak ty oceniasz jej styl?
Jej styl myślę, że teraz jest bardzo fajny i wyraźny. Myślę, że kiedyś jakby miała wiele do zrobienia, ale to wszystko zrobiła już i teraz może być już tylko z siebie dumna.
Ubierałaś się kiedyś?
Nigdy nie ubierałam Dody. <laughs> Ponieważ ubierałam Edytę Górniak, jakby to się wyklucza.